Najpierw Ulucz, później Mrzygłód. Fantastyczną trasą. Nie tylko motocyklową, bo i na rowerach też się ludzie tutaj super bawią. I tu będzie najbardziej porąbany zakręt na naszej drodze. Za każdym razem mnie zaskakiwał, bo tu ruinki, a tu mamy dziewięćdziesiąt stopni.
Mostek w Dobrej. Pierwszy. San ponownie. Ja się nie wypowiadam. Ale za nami jest taka chmurka, z której coś tam robi mru. Mru. I znając życie, nie dojedziemy na sucho do celu. Jesteśmy w Mrzygłodzie. Tu znów przerzucimy się przez San i będziemy próbować uciec przed burzą. Się uda? Może się uda. I tu na Tyrawę Solną. Przez ten dziwny most z płyt.
Tyrawka. Przejechaliśmy przez rzekę Tyrawkę. W sam raz do państwa miasta. Nic nie chcę mówić. Tak wygląda jazda z tym panem i z tym panem. Tak się jeździ. O matko, jak paruje wszystko. Jesteśmy cztery kilometry od wjazdu na drogę krajową numer dwadzieścia osiem, na której znajdują się serpentyny w Górach Słonne. Miał być cel numer jeden tej drogi, ale tu patrzcie, sucho. No, to jesteśmy na krajówce numer dwadzieścia osiem. Za chwilę wjeżdżamy na serpentyny. Asfalt całe szczęście jest suchy, więc nie będzie tak źle. Ale tamta chmurka tam nie wróży dobrze. Na razie pod górę, pod, na Słonne.
Trochę liści jeszcze jest, ale wszystko jest super. No, słonne jak zwykle się sprawdzają, chociaż było troszeczkę nerwowości, bo mokry asfalt. Bałem się, się za bardzo wychylić, żeby nie było gleby, ale bardzo fajnie. Nie tracą, nawet mokre. Zjechaliśmy z drogi krajowej w kierunku Leska, mamy osiem kilometrów. Tu ostatnio jak byliśmy, to był remont, nie było nawierzchni, a teraz jest gładziutko. Ciekawe jak jest dalej. W porównaniu do tego, co było tutaj jeszcze rok temu, to jest pięknie. W ogóle piękna droga. Świeży asfalt. Jedziemy wzdłuż Sanu.
Sam, a na wizjerze pojawiają mi się krople wody. Mamy trzy i pół kilometra do Orlenu. Musimy zatankować. Ja na pewno. I chyba Suzy. No i jesteśmy w Lesku. Mamy jeszcze pięćdziesiąt kilometrów do miejsca, w którym mamy nocleg. Gaty Blanki, ale jeszcze musimy się zatrzymać na tankowanie.
To tylko lokalnie.
To jest... Także no, jest lekko mokro. Tu jest chmurka, z której coś błyska. Dużo pada. A my jedziemy jak zwykle na skraju. Mamy jeszcze godzinkę do celu.